Dzień dobry, dziś witamy Was sprzed Portu Łódź, gdzie mieści się podobno największa w Europie nieoficjalna wystawa figur z klocków Lego, więc pragniemy zabrać Was razem z nami na nią. Zobaczymy, co to za figury, czy rzeczywiście jest ich tak dużo, no i czy wystawa spodoba się dzieciom. Kiedyś każdy z nas układał figury z klocków Lego. My jesteśmy teraz, Antek układa, my
Ja układam.
Na bieżąco, codziennie.
jesteśmy teraz dużymi dziećmi, więc układamy trochę mniej, ale zapewne każdy z nas kiedyś KlockiLego układał i pewien sentyment do nich ma. Także idziemy na wystawę. Wystawa mieści się w porcie Łódź obok Empiku, więc musicie wejść środkowym wejściem, nie tym przy Ikei, nie tym skrajnym prawym, przy parkingu podziemnym, tylko wejściem środkowym.
Antek już biegnie. No hop.
A co ci?
A mama została.
<laughs> Ty tam się nie wywal.
Tak to wygląda, patrz tato.
Tak, to jest właśnie ta wystawa.
Wyścigówka tam.
Tak. Chodźcie.
Dzień dobry. Mamy bilety online.
Dzień dobry.
Kupione dwa plus dwa.
Mama,
I można wchodzić. Dobra.
No wchodźcie.
Yy, tędy?
wow, ale duża. Widzisz tu?
Widzę wielkie. I to jeszcze działa.
Ona jest na...
Ogromne.
Jeszcze się kręci do tego. Ferris wheel.
Wygląda trochę jak London Eye.
No.
A, pusz, szkielety.
No, jest ogromne.
A ludziki są w środku? Są ludziki w środku.
Tak. Ona ma ze trzy metry wysokości. trzy i pół metra.
Słońce, świecące. O, wow.
Co to? Azja,
Górek tam, a to duża.
Kontynenty.
To duży mama.
Afryka, Australia, tak?
To duży kangur, a to mały.
Tak.
Mi się wydaje, że ta pizza to chyba nie była smaczna, bo umarli żywcem.
<laughs> Gdzie jest Iron Man?
Tu. I moi ludzie, patrz.
O.
Iron Man i tam ludzie.
No, twoje ludziki.
A tu Ghostbusters.
Ty lepiej sprawdź w domu, czy twoje,
Co to zba?
Pogromcy duchów.
czy twoje ludziki dalej tam są.
Ten potwór jest dobry?
Bo może tutaj przyszły na wystawę.
A ja nie widzę.
Pingwiny z Madagaskaru. Gdzie jest Kowalski?
Tu jest.
To jest Kowalski?
Nie, nie, tam, tam.
Ten, tak. A nie, tam.
Tam, tam. Tu jest Kowalski. Nie, to jest Kowalski, bo on był wysoki. <laughs> Tak, Kowalski.
To jest dużo Kowalskich.
Świnka Peppa. Mama Peppy jest podobno w ciąży i będzie miała
Ogromny dom.
Co?
drugą, tak. No.
Ale to oglądałaś nowe odcinki?
No nie, nie ma jeszcze nowych odcinków, ale będą zaraz podobno.
Ale duży domek.
Jest w ciąży i będzie miała córkę, czyli będą dwie świnki Peppy.
Nie.
Marysia, zobacz tam.
A tu Psi Patrol.
Ja nie mogę, ja nie lubię duży tego.
La Casa del Papel, tak?
Tak.
Tam są papuszki i lisek. Ja chyba wiem, co to.
Już widać, że wystawa to hit, bo dzieci po prostu szaleją.
Ja wiem.
Nie wiedzą, co oglądać.
Tak, nie wiedzą, co pierwsze oglądać.
I od której strony.
Tu, tam.
Pałac Kultury, zobaczcie.
Widziałeś na żywo w Warszawie. Lodowa Arktyka.
Mieliśmy gość.
A tutaj jest roller, roller coaster.
Widzieliście? <gasps>
Ogromny.
Cyklon.
Poster?
Tak.
No to jest park rozrywki.
Tak, to jest park rozrywki.
Wesołe miasteczko. Wow.
Prawie Energylandię.
Wow. I labirynt nawet jest.
Są auta. Fiat pięćset.
Gdzie?
Tu, to jest Fiat pięćset. Tak wygląda. Tu masz Mini
Porsche.
Zobacz.
Cooper.
Porsche.
Porsche. Tu masz Volkswagena ogórka.
Tylko dlaczego ma- motocykl jest większy niż te auta?
No bo to tak jest, no nie da się tutaj skali zrobić.
Wow, głowy.
To jest ta góra w Stanach Zjednoczonych. Rushmore.
Minecraft, wow.
Ale to
Szukaj, szukaj swojego zestawu.
Kotki.
Który twój? A, a i pająki twoje.
Tak.
Tak, i kotki słodkie są.
Cały świat z Minecrafta.
I panda.
A ta panda jest taka wielka?
Tak.
Wawel.
Projekt, budowa, pięć dni około.
No ja mógłbym takie coś budować. O, budowa komputera zrobiona z Lego Minecraft.
Tak.
O, zobaczcie, maszyna do pisania.
Stara. Są trzy
To jest ulica Sezamkowa.
Ulica Sezamkowa.
ciastka.
A tu jest maska.
Jack Sparrow.
To jest nie wiem. Joker. A jakaś ładna małpa.
Gołąb. <laughs> Widzicie, jak gołąb wygląda?
Sowa.
Z Harry Pottera.
W locie.
Tak, He- Hedwiga.
O, i bober.
<laughs> Jest i bober.
Uuu, żubry.
Są i żubry. <laughs>
Sobi żubry. To ten żubr twój z parku. A to są te Friendsy, tak? Lego Friends.
Mhm. Tak, to są Marysi. Klocuszki. Widzisz tu swoją koleżankę? Tak, ma, masz taką z czerwonymi włosami jest.
W drodze na pasterkę. Potwory i spółka. Jurassic Park i tu są te obracające się gondole też.
Bo to też jest w Jurassic Parku. Bo tam też w tym filmie były te po
No, ja wiem.
Mama, króliki.
ziemi.
I jeszcze tam jajko. Tam, gdzie są króliki.
Tak, nawet o takie elementy zadbali. Nawet ta trawa wygląda jak trawa prawdziwa. A w środku jest muzeum.
Ale się buja to koło. Buja się to koło mocno.
Mhm.
A tutaj zoo.
Tak, ale zwierzątka są Lego Duplo.
Zombie tam.
W naturalnej skali postacie wykonane.
A to jest krowa.
Inspirowane Minecraftem. Enderman, Witch, Zombie, Creeper, grzybowa krowa, pszczoły, slimes, slimes, T N T.
Gdzie on?
Swoją ulubioną pszczółkę.
Łatwo zrobić z klocków Lego te postacie, bo są kwadratowe.
No tak, <laughs> tak. Ale rękawice są podpisane.
Jakbyście chcieli spotkać Mariusza Pudzianowskiego, to jest na wystawie Lego. Tylko rzucił rękawice, więc chyba to była ostatnia walka. Jan Błachowicz. No nawet podobny. Jak sobie ktoś marzył o toaletce i nie wiem, mąż, partner nie chciałby wykonać, a byłby fanem z klocków Lego, to może połączyć przyjemne z pożytecznym. Nawet może żonie zrobić lakier do paznokci i inne perfumy. No, a tutaj Lego City.
City.
I jedzie.
Robione.
Fabryka pracuje.
Okręt wojenny.
A gdzie są piraci?
A tutaj nie ma piraci.
A to nie jest piracki.
Retro konsole, Atari,
Tata, znalazłem mój Ale co będę budować?
Nintendo. O, PlayStation jeden. Każdy pamięta. Xbox trzysta sześćdziesiąt.
To też Xbox.
Playka cztery.
Mamy to. To nasze.
Tak, nasz Series X. I PlayStation pięć.
I, i moje dinozaury. Co to robi świnka? Świnka z tych ptaków, tej bajki ptaków.
Takie umieścili, żeby, żeby było śmiesznie, jak znajdujesz je gdzieś
Z Angry Birds. Daria Zawiałow podpisała się na gitarze.
w gitarze.
A tu mamy skocznię narciarską. Konkurs skoków. Leci Adam Małysz.
A, i to niby widownia.
Tak.
<laughs>
Holmenkollen. Oslo. Jest i widownia. O, a tutaj mamy szafę grającą. Nawet gra. A tu osada Biskupin. Też ciekawe miejsce.
Co to jest?
A tutaj strefa ciało człowieka.
Naukowa. Mm.
Thomas Edison. Alfred Nobel.
Dynamit.
I nagroda, tak, i nagroda Nobla.
Dynamit, tak? Telefon dzwoni i dzwoni.
Aleksander Graham Bell wynalazł telefon, który do dzisiaj dzwoni. O, Nikola Tesla. A tutaj mamy mózg.
Wielki.
To mój szkielet.
Ogromny.
Twój?
Twój?
Chyba.
Trochę większy.
Trochę, trochę za długie nogi i ręce.
Tak. Ale głowa idealna. A to moje płuca.
<laughs>
Trochę też duże.
Tak.
No to wasz, taty kotka. Serce taty.
No też nie moje. To raczej może być serce słonia. Takie duże. Układ pokarmowy.
Twój żołądek,
Wszystko, wszystko taty, tak?
Tak.
a to twój mózg.
No, to może tak być. No, to mój mózg.
Bardzo duży.
I tutaj jest strefa, gdzie dowolnie każdy może sobie układać klocki Lego. I dzieci idą sobie poukładać. No ja już widzę kota. Mistrzu Joda. Będzie coś z tego?
Tak. To jest koszulka.
No. Mhm. Poczekamy.
Ostatni klocek.
No i super.
Rudy kot.
To teraz weź tą tabliczkę, Maryś, i możesz umieścić tutaj swojego kota.
On się nazywa Rudus.
Tutaj. Dobrze. Umieść Rudusia.
Rudus, Rudus.
Antek, skończyłeś Jodę?
Nie, jeszcze jeden.
Jeszcze nie. Jeszcze jeden. Super. To też możesz na tablicy umieścić. Można powiedzieć, że jestem w centrum wystawy. Postaram się Wam pokazać. Jest ona rzeczywiście duża. Jest bardzo dużo różnych eksponatów z klocków Lego. Jak widzicie w filmie, jest tego ogrom. Dzieci są zachwycone, wręcz przestymulowane ilością klocków Lego. No jest dużo ciekawostek i dla dorosłych, i dla dzieci.
Zrobiliśmy taki napis z klocków.
Na pamiątkę.
Dzieci zmęczone.
Pieski z Psiego Patrolu. I Sky jest.
Jest strażak, jest minionek i jest Zamek Królewski w Warszawie.
Tu jest Sky, patrz. Pokój ich.
Nie, oni mają łóżko piętrowe.
No jest pi- łóżko piętrowe, widzisz? Tam po, po drugiej stronie to jest, jest piętrowe.
Gdzie? Nie widzę.
Żółte na górze i zielone.
No jest. Marysia, podoba Ci się wystawa klocków Lego?
Tak.
A coś więcej powiesz?
Nie.
Aha. Podoba Ci się wystawa klocków Lego?
Nie podoba.
Nie podoba? Czemu?
Bo jest głodny.
Bo jestem głodny.
Aha. I dlatego Ci się nie podoba wystawa klocków Lego.
Koszulki, kubeczki.
Zakończyliśmy dzisiejszą przygodę na wystawie klocków Lego. No, wystawa chyba robi wrażenie, nie?
Coś innego.
Jest to coś innego, jest dużo klocków, dużo, dużo oryginalnych projektów.
My jeszcze nie byliśmy na takiej wystawie.
Dzieci raczej zadowolone, Antoś trochę głodny, ale generalnie wystawę możemy polecić. Koszty nie są jakieś duże. Zapłaciliśmy trzydzieści sześć złotych za osobę w bilecie tak rodzinnym.
Dwa plus dwa.
Nie są to duże koszty, a atrakcja dla dzieci jest.
W niedzielę, bo nie dodałeś w niedzielę.
Tak, w niedzielę, bo inne są koszty w weekend, inne są koszty w tygodniu. Na pewno jest to atrakcja dla dzieci. Dzieci mogą sobie poukładać swobodnie klocki, nie ma limitowanego czasu. Polecamy i dla tych większych, i dla tych mniejszych dzieci. A my dzisiaj kończymy ten vlog i widzimy się w kolejnym filmie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!